Kojarzysz film Prometeusz, prawda? Jest on raczej słaby, a nawet z kilku stron mocno problematyczny. Dlaczego? Na to pytanie odpowiadam w analizie całego filmu. Polecam. A w tym materiale będę mówił o usuniętych scenach z filmu, które w większości i tak nic nie zmieniają. Jak na przykład fakt, że na samym początku, w scenie inżyniera robiącego sudoku, było tam ich trochę więcej. Albo jak ta dwójka idiotów, którzy potem zginęli od aliena, wcześniej obserwowali sobie jeszcze niewyrośniętego robaka. Co dalej nie wyjaśnia, dlaczego gościu stwierdził, że to wygląda pięknie, no ale okej. Najważniejszy z tego wszystkiego jest usunięty dialog z inżynierem, a nawet niewykorzystany skrypt tego dialogu, który był o wiele bardziej obszerny i ciekawy. Bardzo proszę, oto szybki dialog. Na początek David mówi, że przybyli z Ziemi oraz że ci ludzie myślą, że zostali tutaj zaproszeni. Na co inżynier odpowiedział pytaniem, po co tu przybyli. David to dobrze przetłumaczył. Po czym powiedział mu, że są tutaj, ponieważ Weyland nie chce umrzeć. I że wierzy, że inżynier może mu to zapewnić. Inżynier się pyta, co on takiego zrobił, że sądzi, że zasługuje na więcej życia. David stwierdził, że powiedział mu, że on chce żyć wiecznie i że kosmita zapytał się dlaczego. Weyland odpowiedział, że stworzył Davida z niczego, na swoje podobieństwo, więc zasługuje na życie wieczne, ponieważ tak samo jak inżynier jest stwórcą. Oboje są lepsi, są bogami, a bogowie nie powinni umrzeć. Po czym w usuniętej scenie nie widzimy, czy David cokolwiek przetłumaczył, więc najwidoczniej kosmita wszystko zrozumiał? I postąpił tak jak w filmie, czyli oderwał głowę, zaczął wszystkich zabijać i tak dalej. Mamy jeszcze wcześniejszy skrypt tej rozmowy, który w ogóle nawet nie został nagrany, ale dostajemy tam dużo więcej informacji. Idzie to mniej więcej tak. Na samym początku rozmowy Weyland mówi Davidowi, aby przekazał, że tu przybyli tak jak chcieli. David wyjaśnił, że są z Ziemi, z miejsca, gdzie oni kiedyś już byli i że znaleźli murale, które interpretują jak zaproszenie, więc tu przybyli. Na co inżynier odpowiada: to nie jest nasz dom, naszym domem jest raj. Dlaczego tu przybyliście? Nie chcieliśmy, żebyście tu byli. Dlaczego wasza obecność zakłóca moją atmosferę? David przetłumaczył, że inżynier się pyta, dlaczego tu przybyli. Weyland mówi: powiedz mu, że przybyłem po odpowiedzi. Zapytaj go, dlaczego nas stworzył, jaki jest nasz cel i skąd pochodzimy. David mówi, że chcą wiedzieć, dlaczego stworzyli życie na naszej planecie i jaki był nasz cel. Inżynier odpowiada: stworzyliśmy wiele światów. Wasz był jedynym, który się powiódł. Wasz świat to jedyne dziecko gwiazd, które jest podobne do naszej ojczyzny. David tłumaczy, że stworzyli naszą planetę idealną, tak jak ich własna. Potem wtrąca się Shaw, pyta się, skąd oni się wzięli, a David to tłumaczy. A jak Shaw zadaje dodatkowe pytania, to ją pobili. Inżynier się trochę zdenerwował, a Shaw potem krzyczy, dlaczego chcieliście nas zabić? Co zrobiliśmy źle? Dlaczego nas nienawidzicie? I David to przetłumaczył.
Potem mamy ekstremalnie długą wypowiedź inżyniera. To my daliśmy wam emocje, dbaliśmy o was, daliśmy wam ogień, zbudowaliśmy wasze struktury. Byliście w raju, wielbiliście nas. Potem oglądaliśmy was z dystansu. Obserwowaliśmy, jak zabijacie się nawzajem. Przybyliśmy, aby ocalić wasze dusze, ale zostawiliśmy was, abyście sami kształtowali swoją historię. Niestety wasza rasa jest barbarzyńska i brutalna. Potem spróbowaliśmy jeszcze raz was ocalić. Zabraliśmy jedno dziecko do naszego świata, gdzie nauczyliśmy go odpowiednich wartości. Zwróciliśmy go do Edenu, aby on mógł nauczać waszą rasę. Ale wasza rasa postanowiła go ukarać. Daliśmy wam wszystko, a wy postanowiliście to zepsuć. Po czym Weyland nie chce słuchać tłumaczenia tego wszystkiego i po prostu kontynuują rozmowę taką, co już wcześniej widzieliśmy. Czyli o tym, że Weyland nie chce umierać. Inżynier odpowiada, że nasza rasa nie jest warta życia wiecznego. Skąd sądzisz, że dam ci to, co chcesz? Po czym Weyland ma swoją wielką przemowę, a inżynier ich wszystkich zabija. No i dobra, co z tego wynika? Po pierwsze, można zauważyć, że oczywiście ich dzikie hipotezy są prawdziwe, ponieważ bez tego dialogu tak naprawdę nie było wiadomo, czy inżynierowie stworzyli życie na Ziemi.
We call them engineers. They engineered us.
Po drugie, muszę zaznaczyć, że inżynier powiedział, że to oni dali im emocje typu nienawiść, których nie mogła im dać ewolucja. Co oczywiście jest idiotyczne, ale z tego wynika, że oni musieli być na Ziemi co najmniej dwa razy. Raz, żeby zapoczątkować życie na Ziemi i stworzyć ten wspaniały raj, a potem przybyli w okolicy ewolucji człowieka, aby go nakierować tak, jak oni chcieli. Oraz w sumie ta historyjka to jest pewnego rodzaju alternatywna wersja chrześcijaństwa. Inżynier twierdzi, że są pewnego rodzaju analogiem Boga, że ich planeta jest niebem. Stworzyli ludzi na swoje podobieństwo, może. Stworzyli dla nas perfekcyjne środowisko. Po czym obserwowali, jak zaczynamy się nienawidzić, zabijać i tak dalej. Oraz jak odrzucamy ich dar w postaci idealnego środowiska. Tylko że z tymi perfekcyjnymi warunkami to można się mocno nie zgodzić, ponieważ mamy wspaniałą planetę, której mały procent jest w stanie utrzymać życie ludzkie. Oczywiście mówię tutaj o bardzo wczesnym stadium rozwoju gatunku ludzkiego. Praktycznie cała reszta życia na Ziemi próbuje wszystko zabić. No ale oni nie są wszechmogącymi bogami, więc zrobili tak jak mogą. Po czym jak nasze społeczeństwo było już wystarczająco zaawansowane, żeby zaobserwować, że nienawidzimy się nawzajem, to spróbowali to jakoś naprostować. Zabrali jednego z ludzi do siebie, pokazali, jak będzie pięknie, jeśli przestaniemy się ciągle bić, a gdy wrócił i zaczął nas uczyć, jego również zabiliśmy. Czyli to niby ma być historia Jezusa. Przez to wszystko postanowili nas zniszczyć, ale na szczęście kosmiczny wirus ich zatrzymał. To jest dosyć ciekawe, bo trochę zaprzecza zmartwychwstaniu i takie tam. Czyli jednocześnie duży plus dla chrześcijaństwa oraz jednocześnie całkowite zaprzeczenie praktycznie najważniejszej rzeczy. To by dopiero była ciekawa historia. Ten się poświęca niby za grzechy ludzkości oraz twierdzi, że za jakiś czas wróci, aby nas zbawić czy coś w tym stylu. A tu po chwili przylatują kosmici i nas wszystkich wyżynają.
Mam również nadzieję, że po wakacjach na planecie kosmitów tamten Jezus miał trochę inne nauki, albo zostały one wystarczająco zniekształcone przez czas. Bo jeśli społeczność inżynierów byłaby taka, jaką Jezus by chciał, to jego oburzenie na naszą rasę jest mocno nieuzasadnione. Oraz podobno inżynierowie również wielbili jakieś bóstwo, więc ten łańcuch stworzenia życia może być jeszcze dłuższy, więc w sumie pochodzenia życia dalej nie wyjaśnili. Można to również interpretować w ten sposób, że inżynierowie tylko zapoczątkowali życie na Ziemi, typu abiogeneza, a cała reszta to kwestia ewolucji, co nie bardzo pasuje do faktu, że człowiek jest z nimi zgodny genetycznie, więc niestety musieli jeszcze po drodze coś namieszać. I ja sądzę, że właśnie to robią przez to poświęcenie. Wrzucają trochę swojego materiału genetycznego do środowiska, aby potem z tego powstał człowiek oraz zapewne inni przedstawiciele człekokształtnych, ponieważ niestety dalej nie wiemy, w jakim stopniu nasze D N A jest zgodne z inżynierami. W takim razie musieli mieć zupełnie inny proces, aby stworzyć resztę życia na Ziemi, ponieważ ich własne D N A daje cokolwiek, jeżeli istnieje już odpowiednie środowisko i bardzo duża ilość konkretnych organizmów. Czyli potrafią tworzyć bardzo skomplikowany ekosystem w zupełnie inny sposób, ale do zrobienia człowieka muszą się rytualnie poświęcać. Ponieważ oczywiście przyszła super zaawansowana cywilizacja musi również korzystać z idiotycznych rytuałów i przesądów. Trochę jakby w ten sposób chcieli uzasadniać dalsze istnienie religii, mimo że teraz oraz w szczególności w tamtej przyszłości jest to coraz mniej potrzebne. Druga opcja jest taka, że wsadzili swoje D N A w już istniejące życie na planecie, które musieli po prostu znaleźć. Co oczywiście jest sprzeczne z tym, że dzielimy D N A ze wszystkimi organizmami na Ziemi. Więc raczej pierwsza opcja jest bardziej prawdopodobna. Ale niestety tym dalej nie odpowiedzieli na pytanie, skąd wzięło się życie, nawet biorąc pod uwagę cały dialog inżyniera. Podobnie z pytaniami, co jest po śmierci i jaki jest cel życia. No ale dobra, w praktyce chcą zniszczyć Ziemię, ponieważ człowiek jest nieudanym eksperymentem. A dokładniej, bo zabijamy się nawzajem, źle traktujemy środowisko i rządzi nami chciwość. Czyli w tym momencie zakładają, że w jakimś sensie są od nas lepsi, są ponad nami. Ale również popełniają ten sam błąd, czyli traktują środowisko jak zabawkę, z którą mogą zrobić wszystko. To, że oni zapoczątkowali życie na Ziemi, to nie znaczy, że jak wszystko na Ziemi zaraz wybiją, to nie będzie to rzecz zła. Chcą wybić człowieka, ale w tym celu będą musieli zniszczyć również wszystko inne na planecie. Technicznie ta maść nie zabija roślin, jak zobaczymy w następnym filmie, ale niestety wybicie wszystkich zwierząt i na przykład owadów niestety może spowodować o wiele większe zniszczenia, ponieważ ogromna ilość organizmów jest od siebie zależna. I tak, drapieżniki również są istotne w utrzymaniu równowagi. Jak na przykład rekiny, których brak spowoduje ekstremalny rozrost niektórych meduz, przez co mocno zmienia się ekosystem oceanów i po jakimś czasie atmosfera planety może przestać być użyteczna.
Ja rozumiem, ludzie są okropni, zabili ich ulubionego człowieczka oraz są bardzo, bardzo niemoralni. Ale czy tak samo myślą o innych zwierzętach? Jak na przykład o lwach, które czasem zabijają młode innych samców, aby samemu się rozmnażać. Albo na przykład co sądzą o ciągłej wojnie między sowami i wronami. Człowiek na tej planecie bawi się od tysięcy lat, ale żywe organizmy na planecie w dokładnie ten sam sposób działają od miliardów lat. I kto by się spodziewał, że proces, który polega na ciągłej śmierci, wyprodukuje zwierzę, które się kłóci i zabija. Postanowili, że trzeba z nami skończyć już dwa tysiące lat temu. Chociaż w praktyce mogli mieć rację, ponieważ nawet po tak długim czasie ta krytyka dalej pasuje. Dziwne jest również to, że jak coś ich tam zatrzymało, jednak nie dotarli na Ziemię, po czym minęło dwa tysiące lat, ale jakoś reszta kosmitów na tamtej planecie, zwanej Rajem, się nie przejęła, że projekt, który mieli wyczyścić, dalej istnieje.
If you're receiving this transmission, make no attempt. And I am real soon.
Nie dostali potwierdzenia zniszczenia ludzkości oraz raczej wiedzą, co się stało w ich bazie wojskowej, więc w ciągu dwóch tysięcy lat nie wymyślili metody, jak zneutralizować zagrożenie tej czarnej mazi, ani nie wysadzili magazynów na tamtej planecie, aby ją po prostu zniszczyć. I to tylko po to, aby fabuła następnego filmu mogła się wydarzyć. No i to tyle. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Proszę o wasze opinie oraz kliknięcie tych przycisków. To właśnie był materiał, który dużo wcześniej był dostępny dla wspierających. Więc jeżeli chcesz takie oglądać i nawet mieć możliwość w nich coś zmieniać, to zastanów się nad dołączeniem do tej listy. No i klikasz na ten bardzo ciekawy film. Dobranoc.